Cześć, gsmManiaK.pl, witam Was serdecznie. Testujemy teraz w redakcji Samsunga Galaxy Fit, czyli taki dość mały, rzekomo poręczny, wygodnie leżący w ręce telefon z rodziny Galaxy. No, w moim odczuciu przeznaczony chyba w dużej mierze dla kobiet, chociaż no być może także część facetów będzie właśnie zwolennikami tego typu niewielkich, poręcznych telefonów, które są poniekąd taką wariacją na temat połączenia wielkości komórki z funkcjonalnością smartfona. No ale może rozpocznijmy od tego, co skrywa w sobie obudowa. Otóż ekran, jaki tutaj jest wmontowany, to ekran o przekątnej 3,31 cala, wykonany w technologii TFT LCD o dość niskiej rozdzielczości niestety. Na górnej ścianie obudowy znajdziemy wejście na słuchawki audio jack, wejście na port micro USB. Jest także zaślepka na breloczek. Na lewej ścianie znajdziemy przyciski regulacji głośności oraz wejście na karty microSD. O, tutaj. Na dole starym zwyczajem nie ma nic, natomiast na prawej ścianie nie ma fizycznego spustu aparatu. Znajdziemy tylko i wyłącznie przycisk włączania-wyłączania telefonu. Tylna ściana to aparat o matrycy 5 megapikseli oraz taka niby chropowata, no w sumie tak, można powiedzieć, że pozornie taka chropowata, szorstka warstwa, która ma pełnić funkcję chyba antypoślizgową, no ale nie udało się, żeby jednak ta funkcja była pełniona, no i w wyniku tego, no wydaje mi się, że jedyny rozsądny zabieg, jedyna funkcja, jaką właściwie ta szorstka ściana może pełnić, to funkcja pilniczka do paznokci. Naprawdę telefon bardzo mocno ślizga się w rękach i to jest jego duża wada, to już trzeba na starcie o tym wzmiankować. Telefon szczyci się tym, że posiada taką bardzo fajną, opływową, metalizowaną linię. Tutaj możecie sobie tak w miarę dokładnie zobaczyć, w jaki sposób ona przebiega. Ona tak okala poniekąd cały telefon. Metalizowana jest także jeszcze tutaj obwódka wokół aparatu oraz obwódka wokół jedynego fizycznego przycisku tutaj w tym głównym menu, przycisku funkcyjnego. Telefon pracuje pod kontrolą Androida w wersji 2.2.1 Froyo. No i nie zanosi się w moim odczuciu na to, aby komórka mogła dostać także w przyszłości Androida w wersji 2.3 Gingerbread, ponieważ telefon posiada dość małą ilość pamięci RAM, jest to zaledwie 160 MB oraz dość wolny jak na obecne realia procesor o taktowaniu 600 MHz.
No więc jeśli chodzi o specyfikację techniczną, z całą pewnością mogło być lepiej, jednak jest to telefon z rodziny Galaxy, no i oczekiwałem tego, że będzie on w nieco szerszym stopniu nawiązywał do takiej specyfikacji, jaką nas zachwyciła chociażby Galaxy S2 albo Galaxy Ace, który jednak także jest dobrym telefonem. No Galaxy Fit to chyba jednak przede wszystkim te kompaktowe wymiary, takie nastawienie chyba jednak zwłaszcza dla kobiet, o czym już mówiłem wcześniej. No i specyfikacja, która po prostu jest wystarczająca, nic innego o niej nie można powiedzieć. Telefon pracuje stabilnie, dobrze, nie ma żadnych problemów z działaniem, nie łapie żadnych tak zwanych zwiech. Jako że jest to Samsung, do tego z rodziny Galaxy, mamy tutaj pełnoprawny interfejs TouchWiz w wersji 3.0, który sobie radzi dobrze. Nie ma się do czego przyczepić. No natomiast można się przyczepić co do multimediów, a zwłaszcza do wideo. A to dlatego, że telefon szczyci się tym, że obsługuje wiele formatów kodeków, tam między innymi jest podane H264, AVI, DivX, XVID i parę jeszcze innych. No a okazuje się, że nie ma nawet tak prozaicznej rzeczy jak docelowo preinstalowany odtwarzacz wideo. No trzeba sobie coś na własną rękę pobrać z marketu, no i dopiero wtedy te wszystkie pliki wideo w różnych formatach mają szansę ruszyć. Jednak to, o czym pisałem także w recenzji tekstowej, zachęcam swoją drogą do lektury całości oczywiście, telefon dość kiepsko radzi sobie z wideo, które są w dość dobrej, a nawet średniej jakości. Nieraz zdarza się tak, że wyświetlany jest tylko obraz, no a dźwięk po prostu gdzieś ginie w tle, albo po prostu jest taki bardzo urywany. No z całą pewnością nie spodziewałem się tego po telefonie z rodziny Galaxy, no a tutaj jednak mnie bardzo mocno niestety negatywnie zaskoczył w tym wypadku ten telefon. Jeśli chodzi o muzykę, no dla tutaj akurat w przeciwieństwie do wideo jest dość dobrze. Telefon gra fajnie, tylko że dużym problemem jest umiejscowienie głośniczka. Zobaczcie, on jest tutaj. No i w wyniku czego, jeśli chcemy przykładowo sobie posłuchać muzyki bez użycia słuchawek, no jest dość duża szansa na to, że nasza własna ręka dość skutecznie stłumi ten dźwięk. No i będzie on po prostu dość kiepskiej jakości. Oczywiście można w jakiś sposób kombinować nad ułożeniem telefonu w ręce, można go tak odwrócić, no i problem znika. No ale wydaje się, że jednak jeśli kiedyś wyjdzie Galaxy Fit 2, no to ta tylna ściana obudowy oraz właśnie głośniczek oraz wideo to są pierwsze rzeczy, które Samsung powinien w tym telefonie jak najszybciej zmienić. Jeśli chodzi o usługi internetowe, no Android w wersji Froyo radzi sobie dobrze, nie ma tutaj żadnych większych kłopotów, wszystko działa fajnie, płynnie i stabilnie.
Telefon także się nie wiesza. Co ważne, jest także obsługa multidotyku, a sam wyświetlacz reaguje na dotyk dobrze. Tutaj także nie ma się do czego zbytnio doczepić. Jeśli chodzi o SMS-y, to co mnie bardzo ucieszyło, jest swipe. Mało tego, ten swipe radzi sobie dobrze, chociaż trzeba zwrócić też poprawkę na to, że klawiatura w orientacji pionowej, zwłaszcza na zwykłej klawiaturze samsungowskiej, no jest po prostu bardzo mała, niewielka. No i w wyniku tego trzeba nieraz dość mocno się nakombinować, żeby tego SMS-a bezbłędnie napisać. Problem znika w orientacji poziomej. Tutaj już wszystko wygląda fajnie i tak samo właśnie działa, czyli po prostu jest w miarę dobrze. No, rozdzielczość tego telefonu dla części z Was, no oczywiście w połączeniu z niewielkim dość wyświetlaczem, będzie zaletą, ponieważ no, telefon dzięki temu zyskuje dużo na poręczności, ale z drugiej strony, jeśli już wcześniej mieliście telefon, dajmy na to z ekranem około 3,7 czy też większym, załóżmy czterocalowym, no na początku może to być dla Was taki dość duży szok właśnie przejście na taki niewielki, jak na obecne realia, dość mały wyświetlacz. No a z drugiej strony, jeśli właśnie stawiacie na taką kompaktowość, na to, żeby telefon mieścił się w kieszeni, no i żeby po prostu był to dobry telefon, który dość dobrze spełnia takie zwykłe, podstawowe funkcje, no wydaje mi się, że jest to jeden z telefonów, którymi możecie się zainteresować. Telefon na wolnym rynku kosztuje około 700 zł, ale jeszcze tak może nawiążę do aparatu. Mamy tutaj aparat o matrycy 5 megapikseli i wszystko w porządku. Nie ma żadnej diody doświetlającej, z czym już się można pogodzić, ale zobaczcie, jeśli chcecie zrobić sobie zooma w trybie foto przy 5 megapikselach, no sorry, nie ma takiej możliwości. Powiększenie dla rozdzielczości 5 megapikseli jest najzwyczajniej w świecie niedostępne. W trybie wideo już można sobie zrobić zooma bez żadnych ograniczeń, no ale wydaje mi się, że jednak można było się nieco bardziej postarać. No i umożliwić właśnie temu telefonowi zrobienie najzwyklejszej w świecie funkcji zooma przy rozdzielczości 5 megapikseli. No ale cóż, tego po prostu w tym telefonie nie ma. Czy warto Wam ten telefon polecić? No jak już tak parokrotnie wzmiankowałem, wydaje mi się, że przede wszystkim telefon jest dobry dla kobiet oraz dla tych, którzy dopiero co wchodzą w świat Androida, no i chcieliby w dużej mierze dzięki bardzo intuicyjnemu środowisku TouchWiz wejść właśnie w ten świat Antka w taki dość łatwy, bezstresowy sposób, można powiedzieć. Taką bardzo prostą drogą. No dla takich osób ten telefon będzie dobry. Natomiast jeśli szukacie telefonu, który będzie połączeniem smartfona z komórką, no tutaj już może być gorzej, ponieważ owszem, telefon łączy te funkcje w dużej mierze dzięki środowisku Androida, ale wydaje mi się, że jednak przede wszystkim jest to średniej wielkości komórka, a raczej nie można tego telefonu rozpatrywać w kategoriach smartfona, no ponieważ część funkcji, zwłaszcza tych multimedialnych, na które jednak wielu z Was pewnie liczy, są dość mocno okrojone. Dźwięk jest fajny, tutaj wszystko gra, ale no bardzo mnie zabolało właśnie to, że to wideo w formacie AVI czy DivX dla wyższych rozdzielczości no napotyka już na wiele kłopotów. No i wydaje mi się, że jeśli macie wolne około 700 zł i szukacie komórki, wszystko fajnie, bierzcie ten telefon pod uwagę, wydaje mi się, że będziecie nim zachwyceni. Natomiast jeśli za podobną kwotę szukacie fajnego smartfona, proponuję jednak wpisać w wyszukiwarkę na GSM Maniaku hasło smartfon, no i później już dopasować sobie coś według własnych preferencji, naszych opinii, które tam już w serwisie Wam prezentujemy. No i oczywiście także patrząc na kryterium ceny. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o Galaxy Fita. Zachęcam Was do zapoznania się z całą recenzją tekstową oraz oczywiście do częstych odwiedzin na gsmManiaK.pl. Dziękuję za zobaczenie wideo. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.